teraz w takim razie rozmowę telefoniczną z szalonym reporterem. Rozmowa telefoniczna ma, już wam mówię, dokładnie tyle. Mogę, i to jest rozmowa od początku do końca, zresztą będziecie mieć dowód na to. Tutaj wam wyślę to. Wow. Denis dzwonił. O, dobra, to jeszcze zadzwonimy do Denisa. Bo on powiedział, że on zaraz będzie musiał lecieć.
Halo?
Halo, halo.
Siemano.
Siema Denis, słuchaj, pytanko do ciebie. W sensie, jesteśmy na żywo, dokładnie.
A już jesteśmy na żywo, tak? Dobra, to poczekaj, bo coś chciałbym powiedzieć, nie?
No, no, no.
Słuchaj. Tak ogólnie szczerze, powiem szczerze, żeby każdy widział, słyszał, ja jako twój bardzo dobry kolega i tak dalej, chciałbym się wypowiedzieć na temat tego, co się dzieje w internecie, bo kurwa od paru dni oglądam twoje live'y i ci powiem, kurwa, jestem w ciężkim szoku, że powiedz mi tak, jak to jest możliwe, że te kurwy z tobą jechały od PDF-ów i tak dalej, typu wiesz o kim mówię, co pracują też również w Fame i tak dalej, te takie pionki i tak dalej.
Okej.
Teraz wychodzi, że Ferrari z tobą jedzie i tak dalej, układa się kurwa z Wardęgą.
Właśnie wiesz jak Denis, jeszcze ten.
Posłuchaj, mordo, daj mi dokończyć.
Dobra.
Patrz, wiesz ile osób na ciebie jechało i tak dalej, a ty powiedz mi, jak to jest możliwe, że ty z tymi kurwami jebanymi chcesz kurwa gadać? Mordo, słuchaj, jesteś osobą w chuj zasięgową, jesteś dobrym człowiekiem, jesteś normalnym gościem i tak dalej. Ty sobie, mordo, sam możesz radzić, kurwa, sam się odbudować, bo jesteś naprawdę dobrym człowiekiem. Powinieneś z tymi kurwami, które są dla ciebie złe, które się obgadują za plecami i wiesz o kim kurwa mówię. Mówię to o wszystkich. Powinieneś z tymi kurwami wyjechać i nie utrzymywać żadną tą z kurwami kontaktu, bo to są zwykłe kurwy, chuje do szczania, mordo. Rozumiesz? Ja będę zawsze za tobą, nie jestem kurwa chorągiewa jak typu Ferrari i tak dalej, te Ulfiki i tak dalej, bo cię kurwa wszyscy obgadują, każdy kurwa z tobą jedzie, a ja tylko chodzę i cię kurwa bronię, mordo, nie? Robią z siebie kurwa PDF-a, robią z siebie kurwa najgorszego, a teraz wyszedłeś kurwa na prostą, siebie mordo obroniłeś w 100%, bo dla mnie nie jesteś PDF-em, jesteś bardzo dobrym gościem, który tam popełnił życiowy błąd, ale chuj w to mordo. Ale wszyscy z tobą jechali, a ty mordo zamiast z tymi kurwami jechać, to teraz oni widzą, że wychodzisz na szczyt, Boxdel ma już zasięgi, Boxdel jest zajebisty, to teraz te kurwy ci wchodzą w dupę, bo się boją to, co można na te kurwy wyciągnąć. I to jest moje zdanie. Powinieneś od tych kurew odbić i robić swoje mordo, bo jesteś dobrym gościem kurwa i powinieneś iść ku górze i nie cofać się do tych kurew. Sorry, ale się odpaliłem.
Wiem, o co chodzi.
<laughs> Bo nie mogę przepalić kurwów, nie?
Wiem, o co chodzi. Dzięki, Denis, za dobre słowo.
No.
Znaczy, ja wiesz, ja kurwa dalej gdzieś tam w głębi duszy, nie? Wierzę, że może nie wiem, no może jest coś takiego, że Amadi chciał tam iść z czymś, kurwa, a może jest tak, że nie wiem, że jakoś...
Ale kurwa mordo, dobrze wiemy, mieliście konflikt, kurwa. On czegoś nie dostał od ciebie, pokłóciliście się, słuchaj, a to powinna być wasza prywatna sprawa. Na chuj, kurwa, iść do twojego wroga, rozumiesz? I kurwa sobie robić zasięgi. Tak się nie robi, to jest kurestwo. Ja nienawidzę takich ludzi. Za zasięgi to kurwa klękną i pałę kurwa zrobią. Tak się kurwa nie robi, rozumiesz? Nie skrzywdziłeś Ferrariego, nie skrzywdziłeś Ulfika, nie skrzywdziłeś tych wszystkich, o których rozmawialiśmy, kurwa. Każdy z nich robił z ciebie najgorszego, a teraz ci kurwa wszyscy w dupę wchodzą. Nie, jako twój dobry kolega radziłbym ci odbić od tego kurestwa, robić swoje live'y. Ludzie cię lubią, ludzie cię kochają, bo wiedzą, że jesteś dobry w głębi duszy. Powinieneś od kurestwa odbić, bo oni chcą tylko z ciebie zasięgi, kurwa, pieniądze i tak dalej. Bo do niczego te kurwy nie są ci potrzebne i nic sami by nie potrafili stworzyć.
Kurde, no...
Tak na chłodno sobie przemyśl to, co mówię i widzowie wszyscy wiedzą. Ci, co oglądają te 30-40 koło, co się ogląda, wszyscy wiedzą, że ja mam rację. Ci te kurwy nie są do niczego potrzebne do chuja. Sam zrobiłeś film, wytłumaczyłeś się w 100% ze wszystkiego, jesteś normalnym, dobrym gościem, od kurestwa odbij, rób swoje, kurwa. Wracaj do fejmu, rób swoje, bo bez ciebie fame tak naprawdę nie będzie, kurwa, nigdy w życiu istniał.
No taki jest plan, żeby ten fame trochę podnieść, nie? Bo kurwa jest stypiarski.
No, ja to nie wiem jak Amadeusz się na przykład z tego wytłumaczy, kurwa, ale...
Nie wiem, jak z Amadeuszem, wiesz, z Ulfikiem porozmawiałem generalnie, no bo tam była taka sytuacja, że ty mi też tam coś powiedziałeś na temat Kuby, nie? Ale to już tam sobie zostawimy na ten, nie? No prywatnie, nie?
Ja to ci mówię, ja to jestem szczery, ja to, co mi powiedział, ja ci powiedziałem, słuchaj, jako on twój przyjaciel, kurwa, powiedział, że on ci ręki już nie podaje, bo jesteś PDF-em. No kurwa, tak się nie robi, nie? A teraz co, teraz ci w dupę wchodzi? Bo co, bo Boxdelek wrócił? No tak się nie robi, ja ci mogę zaraz wszystkich to powymieniać, kurwa. To są zwykłe kurwy i chuje do szczania. Tyle.
Kurwa, no to jak nawet możesz, to w sumie ten, nie? No z Ulfikiem, wiesz, z Ulfikiem pogadałem, to ja go mam tak, że od... Nie poruszałem z nim tej kwestii, co mi mówiłeś, co prawda, nie? Bo miałem takie coś, że nie chcę jakby poruszać, nie chciałem tego z nim poruszać, nie? Po prostu on ma też u mnie też inna relacja, bo jednak jest od początku, nie?
Tak. Ale skoro wiesz, skoro on mi mówi coś, kurwa, na ciebie i z tobą jedzie przy wszystkich i później, kurwa, widzę, jak on do ciebie dzwoni i jak ci w dupę wchodzi, to mi się, kurwa, żygać chce, nie? Toż to jest, kurwa, paranoja. To jest tak, że chłop, kurwa, jedzie z tobą, ty frajerze, a kurwa ci widzi, a siema mordo, mój przyjacielu, kurwa. Tak samo co wyszło z Ferrarim, kurwa. Jak będzie trzeba, to będzie konfrontacja. Ja to kurwów mogę wszystkich powyjaśnić, bo to jest kurwa tragedia, co się dzieje w tym polskim internecie, nie? To jest paranoja, nie? No naprawdę, kurwa, Boxdel i widzowie, słuchajcie, wszyscy to kurwa naprawdę klęknęliby do pały dla jebanych zasięgów, rozumiesz? Dla jebanych zasięgów, kurwa.
No nie, no to ja wiem, że teraz jest kurwa...
A ty, mordo, naprawdę już wyszedłeś na swoje, udowodniłeś wszystkim. Kurwa, jesteś naprawdę normalnym gościem. Naprawdę pierdol te kurwy. Nie potrzebuję ich, mordo, dla zasięgów, to oni ciebie potrzebują. Pamiętaj, to oni ciebie potrzebują, a nie ty, kurwa, ich.
Dzięki, Denis, za zajebisty telefon, <laughs> stary, nie? Bo to też
Aż się kurwa spociłem cały z wkurwienia.
podnosi. Ja nie chciałbym, żeby ktoś Ulfika czy Amadeusza jeszcze ten, nie? Żeby ktoś tam na czacie i tak dalej wjeżdżał, bo ja to jestem kurwa taki, że...
Wiesz, Wardęga jest jaki kurwa jest, jest dziwny chłop, ale kurwa, że Amadeusza się z nim ułożyć, kurwa, wiadomo, że ty masz takie kurwa brudy na Amadeusza, dobrze o tym wiemy, żebyś go skończył w 3 sekundy, kurwa, nie? Ale wiadomo, że teraz się będzie tłumaczył, tu będzie się tobie tłumaczył, no bo co by było, gdyby kurwa, gdyby światło dzienne ujrzała cała prawda o Amadeuszu, którą też również wiemy i tak dalej. By już nie było Amadeusza i dobrze wszyscy kurwa o tym wiemy. Ale chuj, trzeba się na farmazonie bujać. Teraz Amadeusz przeprosi Boxdela.
A ty...
Mam nadzieję, kurwa, że kurestwa nie wybaczy. Mam taką kurwa nadzieję, nie? Bo ja bym takiego kurestwa nie wybaczył, jak ktoś by poszedł do mojego śmiertelnego wroga i mu kurwa chciał na mnie napierdolić brudów. Naprawdę.
Ja kurwa stary cały czas wierzę, że nie było brudów, nie?
No kurwa, no co, ja słyszałem tą gadkę, nie? Tego. Amadeusza co do Wardęgi, to mówię, nie, no grubo, nie? Grubo. Dobrze wiemy, co jest, także no zobaczymy, co się z tego wytłumaczy, nie?
Kurwa, ale dałeś stary ten, będziesz szotowany <laughs> wszędzie, mi się wydaje, nie?
Co szczery, mordo, jestem, kurwa. Tu każdy kłamie, ja jestem szczery, od zawsze byłem szczery, kurwa. Ja albo mnie ludzie lubią, albo mnie nienawidzą i tyle w temacie, kurwa.
Kiedy będziesz w ogóle? W weekend?
Ja jestem w weekend, tak, mordo.
No to co, to aferki odpalimy.
Dobra, lecimy, kurwa.
Dzięki, Denis, dzięki za telefon i pozdrowienia dla ciebie, dla kobiety, dla wszystkich.
<laughs> Dobra, trzymajcie się, mordo. Dobra, dzięki bardzo, no.
Cześć. I dla taty, kurde, ale zapomniałem. Denis, no Denis jest jaki jest, nie? Jego to po prostu też wkurwia, bo on widzi jakby trochę więcej, jak co się dzieje za kulisami. Ja bym wam też mógł powiedzieć, jak to wygląda generalnie. Tylko ja nie mam takich kurwa jej jak ma Denis, nie? Żeby wiecie, żeby wyjebać się ze wszystkiego tak po prostu. No ja Kubę lubię, nie? Bo Kuba to jest jednak, kurwa, no ja go traktuję dalej, jak to jest mój taki młodszy brachol, nie? Denis mi opowiedział, że tam Kuba powiedział jakąś rzecz. Nie dzieliłem się tym z wami, nie chcę w ogóle jakby też na ten temat mówić, bo też jakby Denis mi to powiedział. Nie konfrontowałem tego z Ulfikiem, bo po prostu jak przyjechał, to zbiłem z nim pionę, cieszyłem się, jak go zobaczyłem i nawet nie chciałem jakichś negatywnych rzeczy poruszać. Co do Amadeusza, no to nie wiem, zaraz też do niego zadzwonimy, to się dowiemy, jak to wyglądało z jego strony. Poprosiłem dzisiaj Amadeusza też, on mi wczoraj trochę to wytłumaczył, ale tak jakby są pewne takie luki i też chciałbym go o to zapytać odnośnie tej bandy na przykład, żeby powiedział widzom wam, jak to wyglądało.
No dzisiaj ciężki stream się zapowiada, nie? Ale jeżeli chodzi o zawodników, o influencerów i tak dalej, to mogę wam powiedzieć, że no w chuj jest, to jest takie coś, że każdy idzie po zasięg, nie? To często już nie jest coś takiego, że kurwa jakby nic więcej się nie liczy, nie? Liczy się tylko ten pierdolony zasięg i to, żeby nie zdechnąć w sieci. I na przykład jak macie taką postać jak ja czy Wardęga, i jeżeli Wardęga by się wypierdolił na przykład o kij i by leżał, to i każdy by w niego wjeżdżał, to kurwa powiem wam, cały internet, jeżeli chodzi o branżę, to by się w niego wpierdolił. A z racji tego, że ma bardzo dobre umiejętności takiego przekazywania merytorycznego i całkiem ładnie potrafi złomować, po prostu jest w tym dobry, tego mu nie można odmówić, to influ się go boją i na przykład nie powiedzą mu nic prawdy w oczy, nie? Ale on o tym wie, nie? Wardęga o tym wie. Na przykład z tych wszystkich influ, no to Kasjo jest w miarę okej.
Podejdź do płota!
Sami swoi. Początek w playerze.
Uważam, że Ulfik jest raczej git dla mnie i mam nadzieję, że nigdy nie powiedział takich rzeczy, jak mówi Denis. Czasami się sam też, kurwa, staram się nie dopuszczać do głowy takich jakichś gorszych myśli, złych jakichś sygnałów i ten, bo lepiej mi się żyje, nie? No ale na przykład Budda też jest takim influ, że mimo, że on miał zawsze duży zasięg i mógł stracić przez to, że się za mnie wstawił, tam zwyzywał widzów od parapetów, że no jakby nic nie miał żadnej korzyści z tego, a jednak się wstawił i on zawsze był taki po mojej stronie, że od momentu jak mu dałem tą M2 i on dostał Kickstarter na kanał, że dostał dużo wyświetleń i duży zastrzyk subskrypcji, po tym odcinku jak mi zrobił to auto, to fajnie ta relacja u nas się zazębiła i trwa do dzisiaj, nie? Więc to jest, z jego strony to było mega fajne, nie? Niektórym się to nie spodobało, ale dla mnie to było na przykład mega, nie? Że wrzucił mnie do filmu w ogóle na tego apokalipsa, że sobie tam zapierdalałem i tak dalej. To było spoko, nie? To byłoby mocne uniwersum. Boxdel, Denis, Budda. Buddzie to na razie, niech Budda na razie wyjdzie sobie gdzieś tam ze swoich takich papierkologicznych rzeczy, bo podejrzewam, że on teraz ostatnią rzeczą, o której myśli, to jest to, żeby gdzieś tam wchodzić w sieć. Na razie to sobie komentował pardą, byku, nie ma to tamto, patrz mi na oczy, nie saldo.
I robi sobie taką powolny kroczek po kroczku do sieci, powrót. Witam 45 tysięcy widzów w ogóle. Siemanko. Zanim puszczę wam numer, to wszystkich chciałbym zaprosić na Discord GG /orly. Wrzucę wam to. Tu możecie na tym Discordzie wykluć się z jaja. Ja ogólnie tutaj siedzę na tym Discordzie. Wczoraj przez północy siedziałem na community i tak dalej też, więc możecie wpadać, bo troszeczkę teraz nie chce mi się na razie zajmować nie chce mi się na razie zajmować fejmami, jakimiś kurwa firmami, zarabianiem kasy czy coś, tylko na razie się skupiam tylko na budowaniu community, tak więc zapraszam. Ogarnij to buczenie, a jest jakieś buczenie na Majku? Bremu? Siema w ogóle Minecraft Bremu, co u ciebie? Kiedy ten parkour z Maćkiem TMPL? O, Ulfik dzwoni.
No.
Siema Kubuś.
Cześć, słuchaj, bo słyszałem, co tam Denis gadał.
No w sensie...
Co to jest za gadanie? Że w sensie, no i słuchaj,
No ja powiedziałem, że ten, nie?
to jest zagadka dziwna, kurwa.
Że nie konfrontowałem z tobą ten, bo Denis mi kiedyś powiedział, że na sesji zdjęciowej jak był i ty byłeś, to że niby on się ciebie zapytał, czy podajesz mi rękę, a ty powiedziałeś, że mi ręki nie podasz, bo ja jestem PDF-em. Ja sam tego nie konfrontowałem, bo uznałem, że to kurwa, myślałem, że raczej, że jakby to jest takie no nieprawdopodobne i Denis się odpalił na wszystkich po prostu też na streamie.
Ja wiem, no ja nawet do niego dzwoniłem, to napisał do mnie, że mam do niego nie dzwonić, bo coś tam mu gadałem, ale co on gada w ogóle? Przecież ani razu tak nie powiedziałem, że ci ręki nie podam.
No ja wiesz, ja mam, ja kurwa no nie wiem jak jest, nie?
Co to jest zagadka?
Jakby to jest po prostu też jakby Denisa strona, ja tego nigdy nie konfrontowałem ani z widzami, ani z tobą. No ale jak chcesz coś powiedzieć, to możesz, nie? No bo to wiesz, no to jak też zadzwonisz, no to...
Nie no luz, no po prostu, no nie wiem, no jesteśmy kurwa stary ziomalami tyle lat, wiesz, o co chodzi. Mieliśmy kurwa gorsze, lepsze momenty, ale no nigdy nie powiedziałem, żebym ci ręki nie podał, no daj spokój.
No dobra, nie?
Ja pierdolę, no przecież to kurwa jest zagadka. Dobra, luz.
No. To są, wiesz, takie, to też się odpalił Denis, nie? Po prostu i wiesz, to jest...